Jesteśmy tuż po premierze najnowszego drona od firmy DJI, Flip. Przynajmniej na papierze wydaje się być to idealny dron pomiędzy DJI Neo, który może latać sam, nawet bez aparatury, a DJI Mini 4 Pro, który ma rewelacyjną kamerę. Ten Flip jest droższy od drona DJI Neo, ale za to tańszy od DJI Mini 4 Pro. Od Mini, który ma czujniki 360 stopni, ale za to Flip na przodzie ma kamerę 3D, która idealnie mapuje teren, przynajmniej na papierze, a w praktyce to się okaże. Co do wyglądu, no cóż, jest na pewno kontrowersyjny. Jednym będzie się podobało to, że łatwo go można złożyć i że ma osłony na śmigłach, dzięki czemu bezpiecznie będziemy latali na przykład w pomieszczeniach. Ale niewątpliwie wielu uzna, że tak szkaradnego drona jeszcze nie widzieli. Dla mnie najważniejsze to to, jakie będzie miał właściwości lotne. To znaczy się, czy faktycznie bateria wytrzyma co najmniej 20 minut, czy będzie bardziej cichy niż ten głośny DJI Neo, czy będzie faktycznie tak dobrze nagrywał jak Miniak 4 Pro. A skoro jesteśmy już przy nagrywaniu, to zobaczmy od razu wideo w dzień i po zmroku. Od razu dodaję, że to będzie film z prezentacją tego drona. To nie będzie typowa recenzja, bo na to potrzebuję paru dni, a tego drona mam dopiero od dzisiaj. Także subskrybując ten kanał nie ominą Cię kolejne odcinki, a w opisie do tego filmu macie link do pobrania z mojego dysku Google oryginały zdjęć w JPG oraz RAW, a także króciutki film w systemie DeLong. W dalszej części tej prezentacji pokażę kolejne ujęcia, a teraz wracamy do rozpakowania zestawu. Zobaczmy, co dostajemy w cenie 3649 zł. Po rozpakowaniu pudełka mamy torbę, bardzo fajną, dużą, pojemną torbę, bardzo dobrze zrobioną. Zmieścimy tam nie tylko drona i kontroler, wszystkie zapasowe śmigiełka, śrubokręt, ale również dodatkowe rzeczy. Na przykład z lewej strony możemy zmieścić wszystkie baterie plus jakieś swoje małe przedmioty, na przykład filtry.
Zestaw Fly More Combo zawiera poza dronem kontroler RC wraz z wyświetlaczem, ten model dwójka. Dostajemy zapasowe śmigła, instrukcje, także śrubokręt. W zestawie mamy 3 baterie, hub do ładowania nawet 4 baterii jednocześnie, a także samego drona. Mając dobrą ładowarkę, baterię naładujemy w mniej niż godzinkę, a na jednej baterii latałem nawet 20 minut. Wszystko zależy od warunków pogodowych oraz od tego, jak i z jaką prędkością latamy. Nie będę rozpakowywał swojego kontrolera RC, bo mam z Miniaka 4 Pro. Tutaj warto się zastanowić, czy Wam jest potrzebny, jeżeli Wy macie już swój zestaw, swój kontroler RC, ten dwójka. W zasadzie szkoda, że obecnie nie można kupić samego drona bez niczego dodatkowego. Przecież akumulatory możemy sobie dokupić, podobnie jak torbę czy też hub. Pewnie za jakiś czas będzie to możliwe, tak jak i pewne jest to, że za 2 miesiące ten dron będzie zupełnie inny po kolejnych aktualizacjach. Dron wygląda co najmniej dziwnie. Każdy, kto miał jakiegokolwiek innego drona od firmy DJI, przy pierwszym kontakcie będzie miał bardzo mieszane odczucia. Kolejność rozłożenia ramion nie ma znaczenia. Złożenie już ma, bo inaczej nie poskładamy drona, a oprócz tego, gdy dron już jest aktywowany, to automatycznie nam się włączy. A jeżeli składamy ramiona, automatycznie się wyłączy. Oczywiście mamy przycisk on-off, który możemy samodzielnie włączyć bądź wyłączyć drona. Jeżeli chodzi o blokadę gimbala, to jeżeli mamy rozłożone ramiona, niestety nie ściągniemy ją, albo będziemy się męczyli. Musimy złożyć przednie ramiona i dopiero wyciągamy gimbala. Jak zauważyliście, mamy dodatkową osłonkę w postaci takiej gumki. Gumki nasadki na samą kamerę. Tak na szybko porównajmy sobie drona Flip do DJI Neo oraz Mini 4 Pro, bo faktycznie Flip jest dosyć dużym dronem. Jeżeli chodzi o Neo, to wygląda to tak, jakby mrówka stała przy dużym komarze. A jeśli chodzi o serię DJI Mini, to i tak Flip wydaje być się większym dronem. Bez względu na to, czy jest złożony, czy rozłożony, w porównaniu do Miniaka wydaje być się większym dronem, a oprócz tego znacznie grubszym, gdy jest złożonym. Flip ma praktycznie tą samą kamerę co Mini 4 Pro i to jest jego największa zaleta, biorąc pod uwagę cenę Flipa oraz Mini 4 Pro. W moim odczuciu bardzo dobrze sobie radzi z nagrywaniem, ale to zobaczycie później, a ja sam ocenię po miesiącu, gdy będę go użytkował w różnych warunkach. Jeśli chodzi o resztę, to należy zwrócić uwagę, że nie ma on czujników 360 tak jak Mini 4 Pro, ale za to z przodu ma kamerę 3D, która ma bardzo dobrze mapować. A czy tak jest? Ocencie sami. Miał parę wpadek przy moich już pierwszych testach, ale nie były to jakieś szczególne wpadki, a czasami wykrywał nawet cienkie gałązki i to przy bardzo złych warunkach oświetlenia.
Flip nie ma czujników tylnych ani bocznych. I to niestety może być problemem, jeżeli będziemy korzystali z trybów tych autonomicznych. To znaczy się na przykład śledzenia albo jakiś orbit. Musimy uważać, czy przypadkiem dron w coś nie zahaczy. Bo jeżeli będziemy nieostrożni, to na pewno przy cofaniu zderzy się ścianą. Mamy wbudowaną pamięć, ale zaledwie 2 giga, więc raczej musimy korzystać z kart pamięci. Slot na wejścia jest z boku, nie z tyłu, tylko z boku. Z drugiej strony z boku mamy diody sygnalizujące nam poziom naładowania baterii. Z każdego boku mamy przycisk, do którego jeszcze przejdziemy. Ale zwróćcie uwagę, że ma wentylację i przy uruchomieniu, przy pierwszej aktywacji nie przegrzewał się. To duży plus. Od spodu mamy czujniki i napis ultraletki. Mamy klasę C0. I tu niestety jest to samo ograniczenie, które kiedyś było przy Miniaku 4 Pro. To znaczy się do 120 metrów wysokości maksymalnie i mamy blokadę. To ma znaczenie w przypadku górach. Nie będę rozwijał tego tematu, mówiliśmy o tym przy Miniaku 4 Pro i tam po paru miesiącach DJI wprowadziło możliwość zmiany klasy na C1. Tutaj ciekawe, czy tak też będzie. Na tą chwilę mamy C0 i ograniczenie maksymalny lot do 120 metrów. To nie zależy od nas, od przepisów, tylko od blokady na dronie. Ciekawe będzie, jeżeli nim pojadę do Stanów lub do państwa, w którym nie ma chorych ograniczeń Unii Europejskiej. To wracamy do przycisków. Z prawej strony mamy przycisk Power On, Off, a także służący do sparowania drona na przykład z kontrolerem bądź z telefonem, a z lewej strony przycisk służy nam do tego, o co wiele osób pytało, czyli do lotów takich samych jak DJI Neo, czyli w pełni automatycznych, nie potrzebujemy kontrolera, nie potrzebujemy smartfona, możemy uruchomić te wszystkie loty, co w DJI Neo.
Circle. Rocket. Spotlight. Direction track.
I za to duży plus, bo mamy drona w przystępnej cenie, który sam może latać bez smartfona, bez kontrolera, co jak dla mnie jest dużym, dużym plusem, bo mamy w końcu drona w pełni automatycznego.
Follow. Prony. Circle. Rocket. Spotlight. Direction track.
Oczywiście wiemy, że polskie przepisy prawa, podobnie jak unijne, zakazują nam lotów bez kontrolera, ale jednak mamy świetnego drona z super kamerą, ale minus za lokalizację tego przycisku. Pewnie to kwestia przyzwyczajenia, ale każdy, kto będzie latał pierwszy, drugi, trzeci raz, sam zobaczy, jak ciężko się do niego dostać, a do tego, gdy weźmiemy pod uwagę te długie, sztywne śmigła i te osłonki i tą nieszczelną siatkę, przez które na pewno każdy z Was raz czy dwa dostanie śmigłami po puszkach palca.
Spotlight.
Ja miałem takie przeżycia, nie jest to bolesne, ale jednak może wystraszyć człowieka i stąd też lokalizacja tego przycisku, jak i samo zabezpieczenie, ta siatka, zabezpieczenie śmigieł, jak dla mnie to niestety minus. Ten dron ma praktycznie wszystkie funkcje z DJI Neo, poza oczywiście lotami z FPV, jak również praktycznie wszystkie funkcje z DJI Mini 4 Pro. Bardzo dobrą kamerę. Oczywiście ma tam pewne ograniczenia, na przykład dotyczące śledzenia na przykład pojazdów w najwyższych rozdzielczościach kamery. Być może to zostanie zmienione jakimś upgrade'em, ale pomimo to wszystko naprawdę dron warty rozwagi. Bo chociaż jest dronem większym od DJI Neo, to i tak jest bardzo kompaktowy, możemy nim nagrywać również w trybie The Long, robić zdjęcia w RAW i ten materiał i te nagrania realnie wykorzystamy. Zwróćcie uwagę na moje nagrania, które pokażę na końcu, te zdjęcia, faktycznie ich jakość jest ok. Nawet wieczorem, po zmroku, jakość jest bardzo dobra, biorąc pod uwagę cenę i wielkość tej kamery. W przypadku drona DJI Neo, podobnie zresztą jak drona Hover Eye X1 Pro, recenzję znajdziecie na moim kanale. Jednym z większych problemów poza kamerami był niestety hałas. W przypadku Flip jest znacznie, znacznie lepiej. Może to nie jest Mini 4 Pro, ale jest ciszej. Sami zresztą to porównajcie.
3, 2, 1.
Dajcie proszę znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, bo jak dla mnie choćby sama barwa drona Flip jest bardziej przyjazna dla nas, dla naszego słuchu, niż tego Neo czy też Hover Eye. Ja nie otrzymałem tego drona, tylko sam go musiałem kupić dopiero dzisiaj, dlatego też nie jestem w stanie Wam pokazać dużo, dużo więcej. Nie będę się wypowiadał na tematy, których sam nie jestem jeszcze pewny, dlatego to jest tylko prezentacja, a nie recenzja. Serdecznie Was zapraszam za parę dni na pełniejszą recenzję. Porównamy sobie nagrania z wszystkich dronów, to znaczy się z DJI Neo, z Miniaka 4 Pro i oczywiście DJI Flip.
Zostawiam Wam nagrania, jak również pamiętajcie, że w opisie do tego filmu macie link do surowych zdjęć w RAW, JPG, a także filmów The Long. Będę wdzięczny za subskrypcję kanału. Jeżeli film Ci odpowiada, daj łapkę w górę. Napisz koniecznie w komentarzu, co chciałbyś zobaczyć w docelowej recenzji. A dla osób, które na siłę proszą o jakąkolwiek opinię, czy warto kupić tego drona, czy nie, to biorąc pod uwagę Neo czy też Mini 4 Pro, z pewnością Flip jest jednym z najlepszych wyborów. Wystarczy Wam za te dwa drony, jest na pewno lepszy od Neo, przy czym Neo możemy latać również w trybie FPV, jednak ma bardzo słabą kamerę, więc będzie to bardziej zabawa niż nagrywanie filmów. Ja z pewnością w kolejnych nagraniach o DJI Flip pokażę Wam, jak lata się tym dronem w okularach Xreal 2 Pro, a także sprawdzimy, czy będzie ten dron latał w goglach DJI N3, czyli tych do DJI Neo. Sprawdzimy, czy będzie działał nam również z tym tak zwanym pindolem, czyli kontrolerem Motion Controller. Na tą chwilę wlatałem 4 baterie, bardzo dobrze się latało. Ten dron ma troszeczkę nadsterowność, pewnie da się to ustawić. Upgrade'em otrzymamy z pewnością dodatkowe funkcje czy też możliwości, więc ja naprawdę jestem zadowolony z tego drona. Być może z czasem zmienię zdanie, ale na tą chwilę uważam, że to jest fajny zakup, dużo lepszy niż Neo, przy czym Neo to fajna zabawka, jeżeli chodzi o FPV, a DJI Flip super dron z kamerą taką samą jak Mini 4 Pro, chociaż z nieco mniejszym ISO. Jasne, że wiem, że DJI Mini 4 Pro, którego posiadam, którego bardzo lubię, jeden z najlepszych dronów jakiekolwiek miałem, ma możliwość nagrywania na TikToka. W przypadku Flipa możemy to robić, ale w okrojonej wersji z takim cropem, czyli w wersji 2.7K. A pomimo to na tą chwilę polecam tego drona. Myślę, że 90% ludziom, którzy latają dronom, w zupełności wystarczy. Pewnie nie będziecie nagrywali superprodukcji filmowych, nie będziecie zarabiali na tym dronie, jeżeli chodzi o nagrywanie wideo, ale do celów wakacyjnych, rekreacyjnych potrzeb zwykłego konsumenta z pewnością wystarczy. I oczywiście ten dron, tak jak każdy inny dron, nie jest pozbawiony wad i nie chodzi tylko i wyłącznie o ten przycisk boczny. Również chodzi o tą niezrozumiałą funkcję, to znaczy się, jeżeli korzystamy z smartfona, kontrolujemy drona smartfonem, korzystamy z funkcji śledzenia i na przykład wyjdziemy poza zasięg, to niestety dron będzie czekał w miejscu, nie powróci do miejsca startu. To może być problematyczne i o tym będę mówił w następnym nagraniu, a tymczasem serdecznie dziękuję za uwagę, subskrybuj ten kanał, dzięki, hej!